Wieje dosyć mocno, jak słychać, widać. Święta na łódce.
Porcja zupy dla górala. Barszczyk, góral, barszczyk dla ciebie. Sam gotowałem, mama mnie nauczyła. Pierwszy w życiu. To jest moja chochla turystyczna. E, wesołych świąt! I do zobaczenia, mam nadzieję.
Jak mi dasz deskę na kolana.
Ale ktoś musiał wytrzymać barszcz, bo wie, że to trzeba trzymać.
No wiem.
Dobrze, to proszę, daj potrzymać.
A ja będę kroić.
Potrzymaj, a ja... Nie, ja pokroję.
To w ogóle pokroj więcej kawałków, bo nie chciałam, wiesz, żeby się zesechł.
A ty nie umiesz kroić, daj. Trzymaj mi, ja pokroję dla nas.
Tam jest deska i wszystko.
Kurwa.
Dobra, już.
Dobra.
Sorry.
Wszyscy głodni.
Nie żartuj.
Wszystkie.
A powiedz do kamery, ile jajek ufarł. Czy kamera to zarejestrowała?
Oczywiście ufarbowałem dwadzieścia trzy jajka.
Tak.
Wyglądają tak.
O, na
Co najmniej.
I proszę...
przykład to jajko.
O.
Wszyscy będą.
Więc życzymy, życzymy wszystkim żeglarzom stopy wody na święta.
Tak. I jako kapitan mogę wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mamy tą łódź i że razem pływamy.
Nie, powinieneś powiedzieć, że ja powiem za niego, że Michał jako kapitan chce powiedzieć, że się bardzo cieszy, że ma tak wspaniałą załogę.
Super. Tak.
Yeah.
I...
Dobra, bo zaraz, zaraz będzie płacz i po co.
Tak, a, a drink nie polany.
I że, I że chciał podziękować wszystkim za wspaniałą
Rico, sfilmuj go tam.
A to może cię stukniemy jajkiem może, co?
pracę.
Czy nie?
Puknijmy się, tak.
Dobra, dobra, super.
Ja jeszcze nie mam obranego, ale mogę nie
Ja też, ale stukamy się.
Ale to kawałkiem chociaż, o, jajeczkami.
obrane.
Cyk, cyk.
Dobra, ja sobie majonezik wezmę kielecki.
O tak, ja też muszę, koniecznie. Majonez to jest.
Widzieliście ten, tam reklamę?
Wszystkiego najlepszego również dla Nowego Jorku.
Honey, your mom sent us traditional cheese from Poland.
European Sailors Group.
O, majonez kielecki! <laughs>
Tam opisane chyba nie było.
Czy ja mogę prosić yy, coli trochę, żeby się napić?
Tak, oczywiście.
Super, ja tylko bym jakiś kubek. O.
Michał, jak ty skończysz tę książkę czytać, to muszę ja ją również przeczytać.
Generalnie jest taka książka, to jest obowiązkowa pozycja dla załogi wszystkich.
No to i tyle
Dziękuję bardzo.
Filip również zresztą.
Iść.
Lody chcesz? Mamy lód też.
Nie, nie, dziękuję.
Święta na jachcie to nasza część.
Dlatego, że e, słuchajcie, to się nawet w
Trójka gra.
O.
głowie nie mieści, ile, ile mamy
Piją gorzałe.
Ja piję kolę, ale zgazowana.
do nauczenia się przed sobą.
Mówi, że pije kolę, ale wcale nie jest kola, bo oni piją whisky.
Ja nie piję.
I, e, i, i jak, jak trzeba cały czas uważać.
Ja nie piję. Nic nie piję. Ja nie piję.
<laughs> Blondyna kłamie.
Pies śpi.
Power. Powers.
Pies śpi. Szczęśliwy.
Święta, święta, święta wielkanocne. W Marinie w Dun Laoghaire niestety pogoda nie dopisuje. Eee, ale przynajmniej deszcz się skończył.
Albert! Stań mi na forluku, to ja go zamknę.
Nie musisz! Jak nie ma kabla, tak go, to możesz go zamknąć bez... Ta. Uważaj na psa. Rico.
Właśnie osiągnęliśmy tak duży sukces, że się powinniśmy.
Z czym?
Czym?
Albert.
Tak, po prostu.
Po prostu.
Co?
Albert pije whisky, dlatego tak e, dziwnie gada.
Co, co?
Będziemy wylewać.
No jak gdzie?
A tu następny pijak.
Nie.
A?